Dziś jeszcze odjeżdżają stąd autobusy. Ma się to jednak wkrótce zmienić. Gmina Trzcianka kupuje dworzec PKS znajdujący się na placu pocztowym. Urząd Miejski wyda na ten cel 400 tysięcy złotych. Ten krok ma rozpocząć wielomiesięczne przygotowania do rewitalizacji centrum miasta.
Powinno być przebudowane. W ogóle to jest śmiech na sali, co tu jest. Co to jest? Inwalida jak tu może przejechać? Niech pani mi pokaże.
Myślę, że przystanek tutaj jest w dobrym miejscu i mógłby tutaj zostać.
Niech tutaj wybudują to wszystko po nowemu. Niech będzie, ja czekam na to właśnie.
Jeśli to będzie wykorzystane i ładnie urządzone, przypuszczam, że będzie lepiej.
W miejscu, w którym obecnie znajduje się budynek PKS-u, ma stanąć fontanna. Z centralnej części placu znikną także stanowiska autobusowe. Władze miasta, które od przyszłego roku będą odpowiedzialne za funkcjonowanie transportu publicznego w gminie, chcą całkowicie zrezygnować z dużego dworca w Trzciance.
Nowe przepisy, które mają wejść w życie od 1 stycznia 2017, jeszcze ograniczą ilość autobusów przejeżdżających przez miasto Trzciankę. Także w Trzciance będą dwa miejsca postojowe, to będzie plac pocztowy i przy dworcu PKP.
W północnej części placu ma stanąć także nowy budynek. Gmina udostępni tam pomieszczenia na kasy biletowe i małą poczekalnię. Od 1 listopada bieżącego roku Trzcianka będzie właścicielem dworca. Do momentu rozpoczęcia prac związanych z przebudową placu pocztowego autobusy z tego miejsca będą odjeżdżać jak dotychczas.